Siemaneczko, ziomeczki. Z tej strony BONBON. I dzisiaj gram BS, czyli skrót od Brawl Stars. I trochę sobie sam zacząłem. O matko, przepraszam za to. Ale chyba dzisiaj katar. Wszystkim dzieciom, które oglądają ten filmik, życzę wszystkiego najlepszego z okazji Dniu Dziecka. I ktokolwiek ma w ten dzień urodziny, wszystkiego najlepszego. No to może zacznijmy. Za niedługo będziemy mieć... Polecam też kanał Endros 3. On też nagrywa BS-a. No i...
No jeden odcinek nagrałem.
O, i poza tym jest obok mnie.
Tak.
Ból.
Sorki za zacięcie bonbona, ale wiecie. Stresuję się troszkę. Prawda?
Bum! No.
Tak, ja nagrywam tanki, ja będę nagrywał tanki online i Brawl Stars. I to jest najnowszy kanał Bonbona.
Bum.
Ty naprawdę tutaj masz zakrętki? Nie, bo Bonbon ma ten, znaczy zakrętki.
Nie komentujcie.
Nie, nie, powiedzmy, że tego nie było.
Nie ma tego w mojej saszetce. Nie, nie. Nikt nie załatwi potężnego bonbona.
Może ty też będziesz nagrywał tanki?
Jak będę miał kompa.
No.
Nie!
Ale na laptop też chyba jest.
Ale nie mogę używać laptopa. <laughs> Ja się wycofuję.
A w ogóle najnowszy odcinek z Brawl Stars był właśnie z Bonbonem. No tak, przecież mówiliś. No najnowszy odcinek z Brawl Stars.
Hej, wygraliśmy pięknie.
Jej.
GG. GG. O, jestem gwiazdą gry. Hurra! Ciao! Czwarta ranga na szelkę. Trzeci poziom. 20. Jezu, ja mam 50.
A w ogóle ostatni odcinek nagrałem z tanków online na telefon, więc wiecie, to też była taka beka.
Mamy nowy tryb, mamy nowy tryb.
O.
Bierzemy.
O, to jest solo i para.
I może sobie wezmę... Nie, nie, nie zmieniam postaci. Jedziemy na solo.
A oczywiście Endros Spacja.
No, Endros Spacja.
No, nie, że piszecie Endros Spacja, nie piszecie, tylko wiecie, że jest przedziałka jakby, co nie?
Oni wiedzą. A ten jakby co?
No.
A co ty robisz tu, Szelka? Mój Power Cubes. Mój. Tak, uciekaj. Chodź tu do mnie.
Co, no to chciałeś powiedzieć?
Mój.
Zapomniałem. <laughs> Słuchajcie, widzowie, ja jestem taki, że zapominam rzeczy.
No.
Ja jestem...
Jak BONBON mi coś powiedział, to zapomniał mi, że to powiedział.
Ale co powiedziałem?
No nieraz tak jest, że coś do mnie mówisz i zapominasz, że to mówiłeś i mówisz to do mnie jeszcze raz.
Uuu, o nie, robot, robot, robot.
Ej, ten robot jest mega wkurzający, co nie?
No.
On chodzi za tobą i tylko za tobą, co nie? Ale to jest takie trochę... To tak trochę pomaga, bo...
O. Nie no, głupi robot! Nie! Nie!
A.
Nie!
Jakby to jest typowe zachowanie Bonbona.
Nie mam mocnego rage'a! Nie! Ten robot...
No to nie powiedziałbym, że to jest mocny rage. Ty nie jest mocny rage.
Nienawidzę!
A co? Czy...
Nienawidzę tego robota, dobra, otwieramy. No jak zwykle mi nic nie wypadnie. Jeszcze jedna bitwa i koniec.
Wiecie, kotek już nagrywał na YouTubie, więc on ogarnie jak nagrywać, a ja jeszcze tak zaczynam, więc wiecie.
A jakby co to Endoros 3 w Brawlu się nazywa Endoros 3 bez spacji.
Tak. Jeżeli chcecie, to możecie być moimi znajomymi.
I dojść do mojego klanu, który chyba w tym odcinku stworzę.
No, w sumie.
Znaczy nie, bo raczej nie stworzę, bo muszę mieć 5. poziom.
No tak.
Jestem najlepszym rage'em świata. Para, para, pam, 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 pam.
Możesz tego nie śpiewać, bo będą dislike'i.
Dobra. Przepraszam. Przepraszam, ludziska. Jakim cudem Barley mnie rzucił jedną butelką i już po mnie. Hakery. +2. Dobra, niech będzie.
Ja nie rozumiem, czy to ACTA 2 w końcu weszło, czy nie?
Jaki aktor?
No to takie, że cenzura internetu, bla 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 bla, artykuł 11 i 13, bla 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 bla. Nie wiem, czy to w ogóle weszło, bo jakby weszło, to byś nie miał kanału.
No nie. A ten jakby co, to słuchajcie, w każdym filmiku pod koniec zawsze będę brał postacie i wypróbował je w jaskini.
No.
I jak wiecie, nowa postać wyszła, Bibi. Nie wiem, czy o tym wiecie. Ci, którzy nie grają w Brawla, pewnie nie wiedzą o tym.
No, tylko oglądają. No.
Chodź tu. A, nie, robot się tutaj pojawia.
Czekaj, a Brawl Stars jest na komputery?
Też.
Też jest, aha.
Dobra, robot się zajął kimś innym. A ja sobie tutaj pozbieram power cubesy.
No, skrzynia na 3 hity, fajnie.
A jakby co, to jestem nawet dobry, bo ja długo miałem przerwę od tanków i właśnie napisałem tam w opisie pod pierwszym filmem, że miałem długą przerwę i jestem trochę słabszy, ale nawet dobrze gram.
<laughs> Załatwił się przez robota. <laughs> Dobra.
O, wygrałeś.
Plus 8. Jej, ranga piąta na szelki. Uuu.
Czekać, aha, nie, ranga piąta.
Dlaczego powiedziałem szelki? Szelki to są na psy.
Czekaj, zobacz, ile się już nagrywa.
Okej. Mamy big... Jakiego Big Boxa? Mamy Brawl Boxa. O. Niektórzy mówią zadymiarzowe boksy. O, ulepszamy nie nitkę. Szelkę. Pacia, pacia, pa.
Błagam, bo będą dislike'i. Błagam, przestań, przestań, okej?
Dobra.
Bo będą dislike'i.
Dobra. Jak obiecałem, to wypróbujemy na... Od najlepszych do samego dołu. Dobra, najpierw próbujemy Leona. A w następnym odcinku próbujemy Crowa albo Spike'a. Nie wiem, kto jest następny. Ach, to tak długo trwa. Ciu, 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 ciu. O, matko, ale fajne.
A czekaj, to jest Leon? Tak?
Tak.
Okej.
Ale fajnie on strzela. Ale jakie...
A zobacz, jaką ma supermoc? Czy wiesz, to.
Nie widziałem.
A, niewidzialność.
Nie widzisz mnie. Ciu, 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 ciu. Ciekawe, czy ten robot mnie zauważy.
A ludzie widzą...
A!
Ej, a ludzie widzą ten dymek, co tam zostawiasz?
Oni atakujące?
Wiesz, jak biegniesz, to widać ten dymek?
Nie jestem pewny.
No.
Napiszcie w komentarzach, jak myślicie.
Albo czy wiecie?
No.
Nie widzą nas.
Niam, niam, niam. Dobra, to ja już kończę. Pa, pa, pa.
Pa.